Hejka wszyscy, ja jestem Zosia i witam was w pierwszym odcinku z mojej nowej serii, czyli z Legacy Challenge. I no to będzie, powiedzmy, że nietypowe Legacy, ponieważ będzie u mnie, w sensie nie będę się do końca trzymać zasad, nie będę patrzeć na tą punktację, która tam jest. Na pewno sobie określę dość mocno, jak będzie wyglądało dziedziczenie. I no jakby będzie 12 pokoleń prawdopodobnie, a nie 10, chyba tego nie powiedziałam, nie pamiętam. <laughs> I każde pokolenie będzie się wzorować na jednej z księżniczek Disneya. I zaczynamy jakby od pierwszego pokolenia, czyli od Pocahontas. U nas to jest Piggy Dolly. No i jakby ona na razie jest biedną simeczką, która ma wszędzie to samo. Tutaj na pływaniu i na ciepłym ma po prostu stanik, który ma normalnie pod tą kurtką, powiedzmy. No i wszystko ma tutaj to samo i zaraz zobaczycie, gdzie mieszka. No i Peggy mieszka tutaj, gdzie był dom Delgato. A to dlatego, że ojej, ojej, ojeju, Peggy to jest leciutko przerobiona Eevee, <laughs> ponieważ uwielbiam Eevee całym swoim serduszkiem. Jest to według mnie prześliczna simeczka. Dlatego jest tak leciutko przerobiona Eevee i ma wielką, pustą działkę. I Eevee, znaczy Eevee, <laughs> Boże, i nasza Peggy jest, powiedzmy, w pewnym sensie wzorowana na Pocahontas. Ma tutaj, że niezależny botanik i cechy, że uwielbia naturę i że jest dobra. I później jeszcze dojdzie do tego, że będzie śmiała. Oraz ma 18 lat, tak teraz sobie policzyłam, bo mam taki sam wiek jak w mojej grze turowej. I ogólnie ta empatia jej się sama teraz wbiła, nie wiem dlaczego. I no, ma sobie pustą działkę i nie będzie jakby pierwsze pokolenie nie będzie po prostu chodzić do pracy, ona się będzie zajmować roślinkami, których na razie nie ma. Ale zanim jej coś jeszcze każę robić, to wam pokażę jedną rzecz. Jak widzicie, no niektóre budynki tutaj są inne i w ogóle są jakieś dziwne rodziny wszędzie i to tak w każdym mieście jest. Ponieważ nie gram na podstawowym świecie, bo po prostu już te podstawowe simy mi się tak znudziły, że o Boże. Tylko gram na świecie przerobionym przez Lil Simsy chyba, przez Kaylę, którą ostatnio bardzo często oglądam. I no jakby link do tego świata, na którym ja gram, na tej wersji, dostaniecie w opisie. I wracamy do naszej Peggy, coś tam jej poklikam, żeby sobie kopała i w ogóle. I zaraz wam powiem, jak wygląda u mnie sprawa dziedziczenia. Dobrze, więc Peggy tam będzie sobie kopać, a później łowić ryby. Ja sobie odpalę tej chroma, boże chroma, operę. <laughs> I tak, dziedziczenie wygląda u mnie tak, że prawo płci to jest surowy matriarchat, w sensie dziedziczą tylko kobiety, a jeśli nie będzie żadnej córki w założonej liczby dzieci przeze mnie, W sensie no założonej liczbie dzieci przeze mnie, chyba tak to <laughs> powinnam powiedzieć. No to po prostu będą się starać o kolejne i tak dopóki nie urodzi się córka. Jak jest prawo linii krwi, no to u mnie będzie ściśle tradycyjne, czyli nie ma adoptowania dzieci. W sensie adoptowane dzieci nie mogą dziedziczyć. I prawo dziedziczenia będzie... Ojejku, tutaj po prostu chyba która simka najbardziej będzie mi pasować po prostu pod kolejną księżniczkę. No, tak mi się wydaje, że tak będzie najlepiej. I no nie powiem, jaka księżniczka będzie kolejna, to będzie niespodzianka. <laughs> Więc dowiecie się dopiero, jak Peggy sobie zemrze i <laughs> będzie już kolejne pokolenie. Dobra, a co ty tam tak w ogóle wykopałaś sobie? Bo mnie to ciekawi. Masz skamielinę, dobra, to wydobędziesz ją i otworzysz pudełeczka. Nie wiem, czy chcę zbierać, chyba nie chcę zbierać tych rzeczy. Niech ona to sobie na razie sprzedaje, bo no, ma całkowicie pustą <laughs> działkę, ma tylko skrzynkę na listy. Jakbyś sobie złowiła jakąś rybkę, to byś miała obiad. To jest plan. O, ma gupika. Czy ona może zjeść gupika? Okej, ma dużo figurek. To nie, chociaż chyba wszystkie sprzedam, żeby miała pieniądze jakiekolwiek. <laughs> Okej, i nigdzie indziej nie ma nic do wykopania, rozumiem. Chociaż nie wiem. O, tu coś jest. I tutaj są jakieś krzaczki, ale tego nie możesz jeszcze zebrać. O, i tu coś jest. Fajnie, fajnie. A nie, to jest kwiatek, tylko ozdoba, okej. Już myślałam, że będzie mogła sobie coś zebrać. O, i tutaj można sobie wykopać. Właśnie, jakie tutaj mam? A, tutaj mam, że tydzień trwa jedna pora roku. Okej, to tak spoczko. Ojeju, tu są jakieś święta losowe. W sensie jest Spooky Day, święto zbiorów to jest normalnie, Love Day, Pride. Okej, podoba mi się. W sensie są customowe święta zrobione tam przez twórczynię tego otoczenia, więc no spoko. Przynajmniej nie będą cały czas takie same. Bym musiała sobie porobić jakieś customowe święta tam u siebie w grze turowej chyba, bo jest tylko to Halloween customowe. Ojeju, a ona jest przemoczona. Ona się nawet nie ma gdzie schować tam u siebie na działce. Okej, ogólnie to kosztuje 50. Nie no, wydobądź to. To może... Uuu, 255. Dobra. I stuwa. Okej. Może na coś już <laughs> będzie ją stać konkretnego. Okej, części do ulepszeń ci zostawię może i wróć tam do siebie na działeczkę. Uuu, coś tu urosło właśnie w tej chwili. Zbierz plon. Dobra, to nie wracaj, tam masz chryzantemy do zebrania. O, i dwie Dlaczego podwójnie mi się te figurki robią? Nigdy tak nie miałam. Okej, ale masz już jedną chryzantemę. Teraz pytanie... Dobra, później to będę i tak przesadzać, na razie zasiej to gdziekolwiek. I wydaje mi się, że można by było... Nie chciałabym jej grilla robić, w sensie kupować jeszcze, ale ognisko mogłaby sobie zrobić sama tak na dobrą sprawę. A stać by ją było... Ojeju, albo ognisko, albo namiot, dobra. Wydaje mi się, że na razie ognisko, tam są jakieś ławeczki, to może jakąś ławeczkę by sobie znalazła. To możesz rozpalić i jakąś... Może ci się uda tego gupika upiec. Mam nadzieję. <laughs> Chociaż za 125 ja nie znajdę jakiejś ławeczki nawet takiej taniej? No z łóżkami to ciężko. Jakieś foteliki.
Mogę jej kupić jakieś krzesło. Oj nie, nawet ławki żadnej nie mogę kupić chyba. No chociaż mogę jej takie drewno kupić, kawałek drewna. <laughs> Chyba przynajmniej by się mogła przespać. Chociaż nie, dobra. Pójdzie sobie na jakąś ławeczkę. Dobra, czy ty możesz upiec tego głupika? Nie, nie rób sobie hot doga. Nie wolno. Masz jakby piec to, co masz przy sobie. Czyli pieczoną rybę, bo masz aktualnie rybę. Ma swoją pieczoną rybkę. I tak myślę, tutaj są jakieś ławeczki. Powiedzcie, że są. O, tu są ławeczki, dobra. To nawet dasz radę się zdrzemnąć gdzieś. O, tu masz w ogóle toaletę. Dobra, to raz się zdrzemniesz i sobie skorzystasz. I później sobie będziesz drzemać dalej. O, i można zebrać więcej chryzantem. Do szkoły ty nie idziesz, tak ogólnie. Bo masz tą szkołę, ale to tylko dlatego, że no, jesteś jeszcze chwilkę nastolatką. Dobra, możesz już wstać i znowu wziąć się za zbieranie wszystkiego, co jest wokoło. O, tutaj masz drzemomiętkę, też spoko. I co tu w ogóle jest w tym? Pieczenie, picie, imprezowy nastrój, wręcz prezenty. No to ogólnie wszystko ma tak troszeczkę średnio jak zrobić. Więc chyba sobie na razie święto odpuszczę. I będzie smutna, ale no cóż. Tak się zdarza. No aktualnie nie ma jak świętować za bardzo. A że dyrektor, no raczej średnio cię to obchodzi w tej chwili. I tak ogólnie rzecz mówiąc to też. O, masz więcej chryzantem. I pójdziesz sobie dalej łowić rybki, żeby mieć co dzisiaj zjeść. Ojeju, ale że ci źle. Nie masz telefonu, babo, przestań. O, a ja chyba nie mam nawet co zrobić, żeby ona nie śmierdziała. No i będzie śmierdzieć. Szkoda tylko, że jej się wszystko odklikało po kolei i muszę klikać na tę ziemię jeszcze raz. I ojeju, czy teraz ona będzie protestować, nie będzie nic robić, o co ją proszę? No to chyba się będę musiała przejść na jakąś siłownię, żeby ona się wykąpała. I ogólnie jak ci tak ciepło, to zmień sobie strój na ten swój na ciepło. A czy ty możesz się nie przegrzewać na śmierć, tylko się przebrać? No dziękuję. Już ci lepiej? No i tak ci ciepło, ale z tym nic nie zrobię, no. Czemu nie możesz podlać? Czuję się zbyt nieswojo. Dobra, czy mnie będzie stać na jakiś prysznic dla niej na razie podstawowy? No trochę tej kasy ma, no. Ale co ty sobie... Nie wolno robić hot dogów. Kurde, tylko po pierwsze to ona tutaj powinna mieć cechę bez przyłącza. Teraz poproszę rzeczy działające bez przyłącza. Mogę jej namiot już kupić. To przynajmniej by się wysypiała troszeczkę. Ale czy ja jej chcę już kupować prysznic? No, jak ja nie kupię prysznica, to nie będzie mogła nic zrobić. Ten jest jeszcze tańszy z uniwersytetu, ale to tak średnio pasuje. Dobra, no można uznać, że bierze sobie wodę tam z jeziora, czy co tu tam jest. Albo bardziej morze, z morze? Z morze. Boże, bierze sobie wodę z morza i po prostu tak się myje. Mogę jeszcze kupić krzoka. To jest rekolor krzok. Chociaż rekolor krzoka kosztuje dużo taniej niż prawdziwy krzok. Ale można też powiedzieć, że krzok sobie tutaj rósł.
I zostaniemy na tej wersji, że krzok tutaj sobie był od początku. <laughs> Czego ona by jeszcze potrzebowała? Coś, żeby było jej chłodniej, ale no z tym może być ciężko. No dobra. To na razie tyle, więc idź sobie brać prysznic zimny, a nawet chłodny. Okej, tak nie będziesz mogła nic zrobić, bo... Czemu jesteś nieswoja? Słonawa woda, okej. No to mówiłam, że bierze <laughs> wodę z morza. Ale no chciałabym, żebyś sobie... A, może zbierz wodę. A i za to coś tam było. Chyba kasę dostawała jakąś. Ale że jej jest tak gorąco. Ale że śmierć... O, ja nie chcę, żeby ona mi umarła na pierwszym odcinku z przegrzania. Chwilę, mam jeszcze jeden pomysł. No to chyba trzeba będzie zainwestować jeszcze w basenik. No bo naprawdę bardzo nie chcę, żeby ona mi umarła z przegrzania na pierwszym odcinku jakby. Więc inwestujemy w basenik i się w nim odpręż, proszę, bo nie chcę, żebyś umierała. Okej, chyba jest jej chłodniej. <laughs> Oj, no na studia żadne nie będzie szła. Nic nie możesz zrobić, bo jesteś mega głodna. Wygłodzenie za 19 godzin. Niby cię by było stać na jakieś jedzenie, ale chyba tutaj nawet nie ma opcji kupienia sobie go, byś musiała gdzieś iść. A czy ja chcę już tobą gdzieś chodzić? No tak średnio. W sensie ułatwiłabym sobie za bardzo. Ja ogólnie pierwszy raz gram w Legacy Challenge, ale kurde, nie możesz łowić nawet. Ale głupota. To poczekamy do wieczora i wieczorem sobie pójdziesz łowić. U, jesteś smutna. Dobra, jak jesteś smutna, to dasz radę iść łowić. W sensie mogę ci kliknąć interakcję. Dobra. Dobra, dobra, dobra. To idź łowić ryby, bo potrzebujesz obiadu. Ale ogólnie to byś zmieniła sobie strój na ten nawet. Tym ci też powinno być chłodniej. I no, proszę sobie łowić. No, dawać szybko rybkę, bo zaraz mi umrze z głodu moja Peggy. A nie chcę, żeby moja Peggy umarła z głodu. O, jest głupik. Dobra, to trzeba iść rozpalić i podlej roślinki swoje. Jestem ciekawa, jakie rachunki są za tą działkę. Okej, 67, no to nie jest źle. A, czuję się zbyt nieswojo, żeby to zrobić. No, wszystko będziesz się teraz czuła zbyt nieswojo. Upiecz sobie rybkę i później sobie nawóź kwiatek. Przynajmniej zjesz. <laughs> Boże, no czuję się tragicznie. No nie mów, że się posikasz jeszcze. Proszę, nie rób mi tego, nie sikaj. Ale że selfiaka sobie walnęłaś? Jeszcze naprawdę myślisz, że nie wiem, jakiegoś bogatego faceta se znajdziesz na takiego selfiaka? To chyba tak nie działa. Czuję się zbyt nieswojo. Dobra, jesteś padnięta. Czyli prawdopodobnie wracamy na ławeczkę. A tu nie ma żadnej ławeczki gdzieś bliżej. Tu jest ławeczka, dobra, masz ławeczkę bliżej. Możesz sobie drzemać na niej. Ojeju, jeszcze pada i cała zmoknie. Ale przynajmniej kwiatki się podleją. Minusem jest to, że nie zaliczy jej się to do aspiracji, ale przynajmniej się podleją. Dobra, wracaj do drzemania może jeszcze troszeczkę.
O, zbierz plon wiśnie, to jeszcze wiśnie będziemy hodować. I tutaj możesz sprzedać chryzantemy. Ojejku, jest jeszcze burza, <laughs> najgorzej. No ja bym się bała tak na burzy siedzieć na dworze cały czas. Nawet nie mieć opcji wejścia gdzieś do domu. No to ona średnio może się gdzieś schować nawet. Nie, nie idziesz do szkoły. Tak, masz iść na wagary. Masz bana na szkołę. A co jak ją piorun... Nigdy jeszcze mi Sima nie walnął. W sensie Sima jeszcze mi nigdy nie walnął piorun. Jak ją piorun walnie, to będę przerażona. Okej, teraz będziesz tak cały czas biegać na swoją parcelę domową. Ojejku. No możesz to rozpalić, ale nie, nawet nie masz co zrobić sobie do jedzenia. O! Aha! Piorun walnął nam w ognisko. Nie mamy ogniska, <laughs> więc nie mamy jedzonka. Świetnie po prostu. A burza już może przestać, bo jakby bym chciała, żebyś ty sobie coś pozarabiała. Dobra, może się uda, żeby jej się teraz to nie wyłączyło przez tą burzę. O, coś zebrała, okej. Jakieś części. Dobra, te części też na razie sprzedam. Na razie potrzebuję pieniędzy. Wydobądź z kamieliny. O, dobra, znowu jakaś droższa. I na razie może tych kwiatuszków niech będzie miała tak po 4, żeby nie było jej za łatwo, że tak powiem. Co? Piorun ją trafił? Chwilę, chwilę. Porażenie. I że ja to ominęłam, a ona jest porażona. O Boże. Ojejku, biedactwo. No i myśli o Barabara w krzakach. No nie dziwię się, jak cię piorun pieprznął. W sensie, no dobra, to co powiedziałam właśnie było bez sensu. Ale tak, stać cię, żeby odnowić sobie to. Jak już tam skończysz się bawić, to zasiej sobie. Jeszcze mamy kapsułkę, to możesz ją sobie otworzyć. A jej się chyba bardzo chce sikać. Dobra, więc będzie tutaj lazła godzinę. Okej. To sobie nawóź kwiatka. Tylko ty znowu nie masz nic do jedzenia. Będziesz musiała iść na ryby jeszcze. U, przestaje padać. W końcu nie ma burzy. A ty te wiśnie zebrałaś w końcu? Nie zebrałaś tych wiśni. Dobra. A, nie możesz, bo czujesz się zbyt nieswojo. Okej. Po prostu ona nic nie może w tej chwili zrobić, bo czuje się zbyt nieswojo. O, możesz teraz podlać? To czekaj, najpierw podlej. Potem zbierz wiśnie, a potem idziemy łowić jedzenie. No niestety tortu nie dostaniesz. Ojeju, to prawie <laughs> walnęło tej, w nasz prysznic. Jeszcze prysznic trzeba by było odkupić. Złowiłaś coś? Nie masz... Boże, tych wiśni jest aż 10? Dobra. Ale to i tak zasieję tylko 4. Resztę się sprzeda. Chociaż mogłaby je zjeść. Ojejku! Będziemy mieli krowokwiata! Ale fajnie! Ale że ty się mnie nie słuchasz i wyłowiłaś sobie krowokwiata, a potrzebujesz jedzenia. No już chyba w ogóle raz zemdlała z tego, że spanko jej się chce. Więc ogólnie słabo, niepotrzebnie sprzedawałam te wiśnie, bo mogłaby się najeść wiśniami. Okej, znowu padnie. No nie no, kurde. Najgorzej. Idź na ryby. Proszę cię, musisz sobie złowić coś do jedzenia. Jezu, znowu gdzieś blisko walnął ten piorun. Ale ograniczona widoczność po prostu.
Drugi raz ją walnął piorun! Ojejku! Jakiego ona ma pecha! W sensie to przez to, że nawet nie ma jak się schować nigdzie. Ale o Boziu! Jak ona mi zemrze, no! Dobra, złów se tą rybkę i wracamy do domu. W sensie na twoją działeczkę. O, dobra, złota rybka. Może być. Cokolwiek. Bylebyś sobie coś zjadła w końcu. No nie doczłapię się tutaj nawet. Gdzie ona zemdlała? Dobra, jest już blisko. Zaraz znowu ją wyślę pod prysznic, żeby nie śmierdziała aż tak. No nie mów, że się jeszcze spalisz mi, no. Upiecz sobie rybkę. <laughs> Nie śpij w tym krzoku, ty do tego krzoka sikasz. O Boże. Peggy. Ja wiem, że ty się czujesz koszmarnie, ale to dopiero początek. No nie, i nie mów, że ta ryba ci znikła. No nie. A twoje jedzonko? Nie masz tej ryby. Ty umrzesz z głodu. Dobra, ona ma 200 cashu. Powiedzmy, że idziemy gdzieś na miasto, bo ona musi coś zjeść. Gdzie by było jedzenie? Tu jest kawiarnia, dobra. Idziemy do kawiarni. Dobra, proszę cię, ładnie. Czemu nie możesz? Ale nie możesz zamówić jedzenia. <laughs> Jeszcze jest pogryziona. Oparzone ramię. Dobra, nie pogryziona. Ona naprawdę nie może sobie nawet zamówić jedzenia, bo czuje się tak nieswojo? Jak to czuje się zbyt nieswojo, żeby zamówić sobie jedzenie? No co jest? Ale ona musi zjeść. Dobra, tych są chyba gdzieś sklepiki. Aha, w sklepiku nie ma sprzedawcy. No umrze mi z głodu. No umrze mi z głodu. I zakończymy Legacy Challenge na pierwszym, Boże, pokoleniu. Przynajmniej sobie jakichś ludzi poznasz. A możesz komuś coś zabrać? A może byś tak komuś coś zabrała? Możesz skorzystać z normalnego klopa i umyć sobie łapki w ciepłej wodzie kilka razy, to nie będziesz tak śmierdzieć. <laughs> Ta na dwie kawy leci. <laughs> O, czyjeś jedzenie? Dawaj, zabierz komuś żarcie. Już zostaw. O nie, zabrała swoje. To zjedz to. Zabierz komuś żarcie, dawaj. Może idź sobie usiąść jeść gdzieś to na dworzu, tak jakby. Żeby nie było, że komuś żarcie zabrałaś. Gdzie ona by mogła usiąść? Dobra, nie, bo zmoknie. Uznajmy... A nie, sama usiadła na dworze. Dobra, uda się, zje i nie będzie problemu z jedzeniem przez chwilę. Boże, pogoda w Brindleton Bay jest straszna. Dlaczego ja wybrałam akurat to miasto? Pogadaj sobie z jakąś panią, której miałaś zabrać jedzenie, ale nie wyszło. Możesz sobie poznać panią zestresowaną. O, jest wegetarianką. No, piesio! A czemu piesio jest chory? Jaki biedny piesio. Widzieliście to? Trzeci raz w tym odcinku dostała piorunem. Boże, jakiego ona ma pecha! Ale mi przykro. Przepraszam, Peggy, że ci to robię. <laughs> Dobra, zjadłaś to przynajmniej. Najadłaś się choć troszkę. Dobra, najadła się trochę. Czy teraz możesz już sobie O, dobra. Zamów sobie Jakąś bułeczkę nawet, cokolwiek. Po prostu, żebyś jeszcze sobie coś zjadła i wracamy tam do siebie. Na działkę. Ojo, ja tutaj psiaczki sobie leżą. Hej, psiaczki. Hej, psiaczki. W ogóle łażą tutaj jakieś zwierzęta. Tu jest jakiś chory zwierzak, ale to jest chyba tej pani. Albo jakiejś innej pani. Bo można by było to sobie jeszcze bardziej utrudnić i adoptować zwierzoka. Tylko jakąś znajdę. Ale nie widzę żadnych znajd. Czego mi się znajdy w ogóle nie generują? Czy tam przybłędy? Nie wiem, jak to się nazywało. Ale nie ma żadnych przybłęd. Czy chcemy? Dobra, to po prostu z zwierzaczkiem poczekamy do kolejnego odcinka. Bo wyjmę sobie moda, który robi, że zwierzaki się generują we wszystkich miastach i może przez to coś nie działa? Może tak być. Jakbym znała tych simów, to bym wiedziała, czy ten mod ogólnie działa, ale wiem, że chyba te panie mieszkają tutaj i tyle tak na dobrą sprawę. Reszty simów stąd nie kojarzę. Bo tak mniej więcej sobie przeglądałam te rodzinki, ale nie jakoś bardzo. Czy tutaj walnął piorun? Dobra, nie. Możesz sobie pokopać troszeczkę jeszcze tutaj w jednym miejscu przynajmniej. Co się stało? Nie! Nie! Nie, Peggy! Boże, czy ja naprawdę nie chcę tego przegrywać na pierwszym odcinku! Proszę, nie! Peggy! No nie! Co ja mogę zrobić? Co ja mogę zrobić? Co ja mogę zrobić? Co ja mogę zrobić, żeby ona przeżyła? O Boże! Nie, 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 nie. Proszę pani, proszę pani, proszę pani, chodź tu. Proszę. Proszę, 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 proszę. Proszę. Proszę, nie chcę przegrać na pierwszym odcinku. Proszę. Proszę, niech to się uda. Proszę, błagaj go. Nie, nie udało się. Nie! Jak to nieodwołalnie odeszła? Czy ja mogę, nie wiem, zrespić ambrozję i jej dać? Nie, bo ambrozja to na duchy jest. O Boże, nie, ja nie chcę, żeby ona umarła już teraz. O Boże, no nie. Co ja mogę zrobić? Co ja mogę zrobić? Co ja mogę zrobić, żeby ona przeżyła? No nie, ona ma nie umierać. Tak nie miało być. Jakbym miała, to bym mogła jej ten kwiat śmierci wrzucić do wyposażenia, ale go nie mam. A nie ma chyba opcji, żeby go wziąć, jak nie mam dostępnej galerii ani nic. No nie, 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 nie. Ona ma nie umierać. Tu nie ma nawet skrzynki. Ale głupota. Ale że już tak, o! Peggy, proszę, nie, nie umieraj. No nie. No nie, no. Ale jak to? Jak to ja już przegrałam na pierwszym pokoleniu, naprawdę. Będę się po prostu skoś. No nie, Peggy. I naprawdę nie wiem, co w tym momencie powiedzieć. Ja chciałam zacząć nową serię. Miało być fajnie, miło i przyjemnie. A Peggy walnął piorun 4 razy w tym odcinku i umarła.
Boże, jak mi przykro. Naprawdę. Co ja teraz zrobię? Ja naprawdę nie mam... Ta babka jest kucharką. 6. poziom. A może by tak... Okej, mam pomysł. Jakby... Okej. Stało się, ale ja mam plan. Tej babce podniesie się poziom gotowania do 10. Da się jej wszystko, żeby mogła zrobić ambrozję. I po prostu Peggy będzie jej winna. Nie wiem. Zobaczę, ile oni mają kasy. To jest chyba jej mąż. Dobra, przełączę się na tę rodzinę. Zobaczę, w jakim oni są statusie majątkowym czy cokolwiek. Zobaczę cechy tej babki i jakby w sensie... Po prostu Peggy będzie winna bardzo dużo pieniędzy za to, że ta babka uratowała jej życie. To są w ogóle ich sąsiedzi z tego, co widzę. W sensie sąsiedzi Peggy, która mi zdechła po prostu. Dobra, jak to wygląda tutaj? Dobra, a jak wygląda ich domek? No, wydaje mi się, że oni raczej mają sporo kasy. Chociaż mają 5000, ile kosztuje ich dom? Ich dom kosztuje 93. Ile kosztuje ambrozja? Dobra, tu są grube przekminy. Ambrozja kosztuje 7000. To wydaje mi się, że mogliby tak stwierdzić, że okej, w sensie, no powiedzmy, że... Czekajcie, dajcie mi się znowu przełączyć na tamtą babkę. O Boże, ale że ja naprawdę przegrałam na pierwszym odcinku, że jestem aż taką pepegą, że przegrałam na pierwszym odcinku. Naprawdę. I teraz muszę kombinować, co zrobić. Ale jak to... A dobra, bo ty już masz ten nagrobek w ekwipunku, okej. O, dobra. To niepotrzebnie tutaj wchodziłam. Zapomniałam, że dałam jej to do ekwipunku. I teraz po prostu się ją wprowadzi tam do jej męża. Dobrze, więc tak. Niech sobie Peggy gdzieś tutaj stanie. Wezwij jej ducha, proszę. No i zaproponujesz jej umowę, że... Kurde, korci mnie, żeby rzucić taką naprawdę dużą cenę, która wręcz nie byłaby możliwa do zapłacenia dla... W sensie, jakby w tym momencie dla Peggy żadne pieniądze nie są możliwe do zapłacenia. Boże, naprawdę idźcie do krzaka, jak ja tutaj próbuję... O Boże, niewyżyci.
No, już nie idziecie do krzaka, okej. Ale że ona gdzieś tu jest, czy jak? Dobra, ale czy możecie wezwać tego ducha, żeby on tutaj przyszedł? Czy to nie działa? O, jest! Dobra, jest, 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 jest. Doda Peggy do rodziny. Peggy sobie zje ambrozję. Proszę cię, ja chcę, żebyś ty żyła po prostu. I weźmiesz swój nagrobek, bo to, co się tutaj stało, to jest kuźwa przerażające. Czy ty masz cechę, że śmierć... <laughs> Śmierć od porażenia piorunem. Proszę powiedzcie, że ta cecha jej zostanie na później. Bardzo bym chciała, żeby jej to zostało na potem. Ale że ty, dziecko, możesz stąd iść na przykład, bo mi psujesz tutaj. I pies też sobie... No nie, psa nie zrobię. To ty możesz zawołać psa, żeby mi tu nie przeszkadzał. Aha, i tak tego nie wzięliśmy. <laughs> Dobra, to popsute bardzo. W sensie ja popsułam bardzo. Okej. I no, korci, żeby rzucić... W sensie za to, że ja po prostu popsułam to tak bardzo. Korci, żeby rzucić nawet to 50 tysięcy. I po prostu nie tak, że ona już w tym momencie musi im to oddawać. A po prostu to będzie dosłownie oddawać pokoleniami. Weź sobie kredyt o wartości... Chociaż nie, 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 nie tu. Pff, <laughs> najpierw ją wywalimy z tej rodziny. Oddziel się i przeprowadź. O nie, wzięła ten kredyt. Ale dobra, to już oni po prostu będą mieli to 50 tysięcy. Teraz pytanie, czy kredyt został u niej, czy tamci to mają? Ona ma, dobra. <laughs> Czyli no jakby jest im winna 50 tysięcy za to, że <laughs> uratowali jej życie dosłownie, bo ją ożywili. No kurde, że ja przegrałam już na pierwszym odcinku, naprawdę. Jestem bardzo niezadowolona z siebie, że tak się stało. O, jeszcze się podpal, świetnie. Chcę jej ustawić liczbę dni na 7, żeby już się stała tą młodą dorosłą. Ja jakby chyba po prostu zakończę to na tym, bo nie mam już w pewnym sensie siły. To, co się stało, było bardzo przerażające. Ten nagrobek zostanie z nami na zawsze. Na dowód tego, że przegrałam ten challenge na pierwszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Zachęcam do oglądania mojej innej serii, czyli gry turowej, do sprawdzenia Instagrama, do sprawdzenia modów na Pinterestie. Trzymajcie się, no i cześć!